Starostwo Powiatowe w Tarnobrzegu wykonało kolejne inwestycje w Pałacu Dolańskich w Grębowie. Dzięki temu poprawiają się warunki codziennego funkcjonowania Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, a zabytkowy obiekt krok po kroku odzyskuje należyty blask. Jakie zadania zostały wykonane w ostatnich miesiącach? Tym razem wykonane zostały drobne inwestycje, które poprawiają wygląd pałacu i jego otoczenia. Wszelkie zaplanowane prace zostały wykonane zgodnie z planem, a inwestycje są już po odbiorze technicznym. Jakie zadania zostały wykonane?
Jeden to jest gzyms, który nam poleciał jesienią. Gzyms, który trzeba naprawić i został naprawiony, jest zakończona inwestycja. Drugi to jest mur przy bramie wjazdowej, też ważna, bo tamten mur był w katastrofalnym stanie. No i trzecia, udało nam się załatwić pieniądze w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. No i dzięki temu <clears throat> zrobiliśmy ścieżkę dydaktyczną. Tych ścieżek będzie więcej. Mamy obiecane, że w przyszłym roku dostaniemy więcej środków i liczę na to, że tak będzie. No i tutaj też trzeba podziękować panu ministrowi Rafałowi Weberowi za to, że pomaga nam zdobyć te pieniądze w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Naprawa gzymsu i muru to wydatek rzędu ponad 50 tysięcy złotych. Prowadzone są także dalsze prace związane z odrestaurowaniem klatki schodowej i tarasu w Pałacu Dolańskich.
I jest to etap bardzo ważny i bardzo trudny do wykonania, ponieważ zostały zamontowane podesty kamienne, płyty ułożone, zostały zamontowane trelki wraz z barierami i koszt tego fragmentu inwestycji jest to około 130 tysięcy. Jest to ważne dla nas, istotne, ponieważ istniejący taras był bardzo zniszczony i jest to kolejny etap, który prowadzi nas do finiszu w postaci zakończenia całej tej inwestycji. Przystępujemy do przetargu na kolejny etap, który będzie już uwieńczeniem tych prac. Będą to tralki i bardzo trudny etap. Tralki na schody w dół wraz z barierami, które o tyle sprawiają problem, że są półokrągłe i wymagają dużo czasu, dużo doświadczenia dla wykonawcy.
Przywracanie zabytkowemu pałacowi godnego wyglądu to długotrwały proces. Nawet drobne zadania i inwestycje wykonywane w takim obiekcie są kosztowne i realizowane inaczej niż typowe prace budowlane.
Jestem pod wrażeniem i bardzo cieszę się, że ten obiekt w końcu ma użytkownika, który zaczyna dbać o ten obiekt i coraz więcej prac zostaje tu zrobionych, bo i jest i elewacja, i dach pokryty, i są kolejne prace robione. Także dziękuję bardzo za panu staroście, że stara się o to dbać o ten obiekt.
My ze swojej strony staramy się w ramach naszych możliwości dopomóc, bo co roku staramy się taką dotację na ten zespół przekazać i widzę, że efekty są pozytywne i mam nadzieję, że w przyszłym roku też również postaramy się jakoś dofinansować tę pracę, żeby ten obiekt żył i służył społeczeństwu jak najdłużej.